Po wyborze nowej opcji w oknie Dane ogólne, liniowe mostki cieplne na styku przegród konstrukcyjnych są rozpoznawane automatycznie na podstawie stworzonego modelu cieplnego budynku. W celu uwzględnienia liniowych mostków cieplnych w obliczeniach wskazać należy domyślny wariant dla każdego typu liniowego mostka cieplnego. Na tej podstawie przyjęty zostaje zgodny z normą liniowy współczynnik przenikania ciepła. Nowy, dedykowany zakres edycji umożliwia wygodną i szczegółową analizę wykrytych mostków cieplnych oraz modyfikację danych indywidualnie lub grupowo dla zaznaczonych mostków cieplnych. Użytkownik ma do dyspozycji wiele narzędzi umożliwiających weryfikację poprawności utworzonego modelu cieplnego mostków liniowych oraz ich wpływu na wyniki obliczeń projektowego obciążenia cieplnego. Przykładowo, nowe drzewo, budynek, widok mostków cieplnych w oknie Przeglądarka projektu umożliwia szczegółową analizę mostków cieplnych rozpoznanych w każdym pomieszczeniu. Za pomocą dodatkowych ikon przy każdej definicji mostka cieplnego można też błyskawicznie i dokładnie sprawdzić występowanie danego mostka w modelu cieplnym.